Sebastian Drzewiecki, Corteva Agriscience. Znajdujemy się w dniu dzisiejszym na plantacji demo marki Pioneer w województwie zachodniopomorskim, powiat goleniowski, gmina Nowogard w miejscowości Sąpolnica, w gospodarstwie państwa kluszczyńskich, którzy gospodarują na 315 hektarach gruntów ornych. Jest to jedna z pięciu lokalizacji, która będzie brała udział w wirtualnych polach Dnia Farmer, na które serdecznie zapraszamy. Będzie można tam przeczytać artykuły branżowe oraz obejrzeć materiały filmowe. Zapraszamy.